Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku otworzymy sobie 4 różne produkty z kolekcji Panini UEFA Euro 2020. Wszystko to jest polska wersja, czyli mamy zestaw startowy, mała puszka, blisterek i duża puszka kolekcjonera. Moi kochani, jeżeli byłbym w Polsce, to do tego jeszcze by doszedł multipack, no ale jestem w Niemczech, na razie muszę siedzieć tutaj, póki kwarantanna nie minie, bo jeżeli zjadę do Polski, no to muszę automatycznie 2 tygodnie siedzieć i się nigdzie nie ruszać, więc stwierdziłem, że póki nie zostaną zniesione te wszystkie nakazy, zakazy, będę musiał przebywać w Niemczech. Ok, lecimy. Po kolei będziemy otwierać, sprawdzać, jakie limitki wpadły, co nie mam, co mam. No i który produkt przyniesie nam najlepsze karty. No i kogo my tutaj mamy? Popatrzcie. Nowa limitka. Hennessy. Tak samo Santi Cazorla. To są wszystko nowe limitki. 150 coins. Coinsy wszędzie wpadają. Te same zawsze. Czyli mamy dwie nowe limitki do kolekcji. 3 saszetki i powinna jeszcze tutaj być jedna limitka pod spodem schowana. Tak jest. Mamy Eden Hazard. I się tak zastanawiam, ale chyba już go mam. Ok, przesuniemy to sobie tutaj. Więcej chyba nie ma, bo w sumie 4 limitki z końcami w środku miały być. Ok, czyli starterpack otworzony. Odłożymy na bok album. Teraz lecimy z blisterkiem. I co nam wpadnie w blisterku? Jakiś obrońca, moi drodzy. I patrzcie, 2 razy 150 coins w środku. Sergio Ramos, jego akurat już mam. No to dziwne, że dwie karty 150 coins w środku. Normalnie jedna powinna być. Też 3 karty, też 3 saszetki. Ja to może troszeczkę poprzesuwam, żeby się nam wszystko zmieściło. Ok, teraz mała puszka. No i co mamy w małej puszce?
W małej puszce mamy Seferowicza, nowa limitka i Schick. Schicka już miałem. Czyli Seferowicz to jest nowa limita do kolekcji. 4 saszetki. No i została nam duża puszka kolekcjonera. Gdzieś tutaj będziemy musieli wcisnąć jeszcze limitki z tego produktu i saszetki, bo tutaj będzie tego najwięcej. Ok, to najpierw sobie zobaczymy, co wpadło nam tutaj. 4 limitki z zawodnikami plus końsy. Więc może te końsy poodkładamy, bo one tutaj nam naprawdę nie są nam potrzebne, przeszkadzają tylko. Ciro Immobile to jest najczęściej wpadająca mi limitka. Dalej Robin Lod. No niestety tutaj róg troszkę zgięty. Następnie Kevin De Bruyne i Luka Modric. Czyli tutaj Lot jest nową limitką, Seferowicz, Cazorla i Hennessy. W sumie 4 nowe limitki do kolekcji. No i co? Lecimy teraz z unboxingiem. Zobaczymy, w którym produkcie co wpadnie, gdzie jaka rarka. No i pierwsza saszetka od lewej strony, czyli starter. Specjalna karta to Multiple z Holandii. Bazoweczki tutaj nie będę czytał. Rumunia, Playoff Team i Zaniolo Wonderkid. To są karty specjalne.
Teraz blisterek. Stadion w Amsterdamie, Manuel Neuer, goalstopper, Bale, kapitan i Pepe fans favorite. Reszta to bazówki. Następnie mamy małą puszkę i tutaj oficjalne logo, Multiple Francja, Lappalainen Wonderkid, Demiral również Wonderkid i reszta bazówki. Odwracam, bo czasem między bazówkami jest włożona rarka. Nie wiem, czy zauważyliście. No i teraz otworzymy sobie może ze dwie saszetki z puszki, bo tutaj jest najwięcej saszetek. Karty specjalne, multiple Niemcy, Austria i tutaj również Austria, kapitan Baumgartlinger, a reszta to bazówki. Alderweireld, Defensive Rock, Ashley Williams, Fans Favorite, dość rzadka karta. Rosja logo. No i czy tutaj będzie coś, czy same bazówki? Same bazówki. Ok, wracamy na początek. I mamy Pickforda, goalstopper, line up Chorwacja, kapitan Neuer, a reszta to bazówki. Czyli Sancho, Wonderkid, Szkocja, Play of Team i stadion w Bukareszcie. Węgry i Macedonia, Play of Team. A tutaj same bazy. No słabo. 6 bazówek w tej saszetce. Znowu tutaj dwie otworzymy, żeby wyrównać siły. Mamy logo Danii, Matuidi Fans Favorite i czyżby też 6 bazówek? Tak jest. 6 kart bazowych.
Stadion w Dublinie, Zinchenko, All Round Player, Isak, Wonderkid, Play of Team Kosowo, a reszta to bazy. Ok, teraz po jednej sztuce zostaje nam ze starter packa i tutaj blisterek. Zinchenko, Konoplianka, czyli mamy Ukraina dwa razy, logo Polski i pozostałe to karty bazowe. Czyli w starterze no nic takiego ciekawego nie wpadło. Poza oczywiście limitkami, które nie miałem wcześniej, czyli Cazorla i Hennessy. A w blisterku ostatnia saszetka i mamy specjalne Maguire, Defensive Rock, Suchy Fans Favorite i Line Up Włochy. Ok, czyli to mamy załatwione. Teraz tutaj saszetka z małej puszki. Eriksen, Key Player, logo Holandii, Lovren, Fans Favorite i 5 bazówek. Teraz sobie otworzymy dwie saszetki z dużej puszki. Pickford, goalstopper, Van Dijk, kapitan, Żirkow, fans favorite. Reszta to bazówki. No, jest rarka. Tym razem wpadła nam rarka. Tak jak mówiłem, między bazówkami, czyli Invincible. Puchar z numerem 5. Tutaj w dużej puszce. Do tego mamy szynę, fans favorite, line up Anglia. No i 5 bazówek. Ok, saszetka z małej puszki. Sterling, Goal Machine, Lloris Kapitan, Yilmaz Fans Favorite i 5 bazówek. No i ostatnia saszetka z dużej puszki.
Playoff Team Szkocja, Achmetow Wonderkid, Multiple Belgia, Magic Moment Austria i 4 karty bazowe. Czyli reasumując, moi drodzy, jeżeli chodzi o limitki, to najlepiej wpadło mi w starter packu. W sumie dwie nowe, Hennessy i Cazorla, bo Hazarda chyba mam. Tutaj miałem Ramosa, ale też nie jest to taka częsta limitka. Tutaj był blisterek. Tutaj mała puszka kolekcjonera i wpadła nowa limitka z Seferowiczem. Schicka już miałem. A tutaj w dużej puszce, jeżeli chodzi o limitki, no to tylko lot jest nową. Te wcześniej już trafiłem, czyli Immobile, De Bruyne i Modric. Natomiast jeżeli chodzi o zawartość, no to najfajniejsze karty wpadły tutaj w dużej puszce kolekcjonera, a to też dlatego, że było dużo więcej saszetek, więc większa szansa na rarkę. Możecie napisać w komentarzach, co myślicie na temat poszczególnych produktów, który waszym zdaniem jest najlepszy, najfajniejszy, najbardziej opłacalny. No i co? To wszystko z mojej strony. Dzięki serdeczne za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!